Rafał, od ostatniego naszego spotkania minęło już trochę czasu. Dużo się wydarzyło w Czarnych. Trochę.
Nie ma tygodnia, żeby się coś nie wydarzyło w Czarnych.
Tak, no.
Z jednej strony przekleństwo prezesa, z drugiej strony prezes pewnie by chciał, żeby było spokojnie przez cały miesiąc
Dokładnie. Kiedy człowiek już myśli, że wszystko się zaczyna stabilizować, wtedy pojawiają się jakieś takie incydenty i życie toczy się od nowa, ale taki już jest ten sport. Bardzo dynamiczny i szybki, jak te samochody, chociażby tutaj. Natomiast tak chciałem omówić z Tobą te ostatnie kilka spotkań, no bo po przyjściu Donatasa Sedeikisa dostaliśmy troszeczkę nowego, można powiedzieć, powietrza i to wszystko zaczęło jakoś funkcjonować. Kilka zwycięstw z rzędu i potem znowu zadyszka i aż 3 porażki i to znów bardzo wysokie. Ze Spójnią, z Ostrowem, no i wyjazd z Legią, gdzie ta pierwsza kwarta, nie chcę powiedzieć, że przejdzie do historii, ale na pewno zostawi swój ślad, jak należy nie rozgrywać pierwszej kwarty w koszykówce, no bo tak to można powiedzieć, tak?
meczu. Przy czym ja, sorry, że ci wejdę w słowo, od razu szukam jakby równowagi. Gdybyś przed sezonem brał terminarz i stawiał plusy tam, gdzie masz pewne zwycięstwo i tam, gdzie masz niepewne zwycięstwo, tam, gdzie możesz przegrać, oczywiście głośno byś tego nie mówił, to przy tych trzech meczach co byś stawił, plus czy minus?
No, przy meczach u siebie mimo wszystko zaznaczyłbym plusik, tak?
Spójnia, okej.
Bo jednak Gryfia powinna być naszą twierdzą i powinna być tutaj naszą wartością dodaną. Niestety nie zawsze się to udaje, tak? Natomiast tak jak mówisz, no oczywiście to są bardzo mocne zespoły. Legia Warszawa, wiemy nieoficjalnie,
Oczywiście, no, teoretycznie jest słabsza, ale wtedy przed sezonem wydawałoby się, że jeżeli to była porażka, to mogła być to porażka wkalkulowana. Ze Stalą teoretycznie też. Ze Spójnią, gdybyśmy tylko w teorii to rozpatrywali, byłoby równowaga, można by wygrać, można by przegrać, ale jakbyśmy przegrali, mówię jakbyśmy, tak, w liczbie mnogiej, no to też nie byłoby wielkiego ale, bo ze Spójnią różnie to się by układało.
tak.
I nawet kalkulując w takim razie te trzy porażki, rzeczywiście na papierze jest łatwiej je kalkulować, niż później przeżyć te porażki i to w takim stylu, w jakim Czarni to przeżyli tutaj. Teraz dopiero mogę dojść do tych kwart. Zresztą nie tylko pierwszych, tak? Jak na Czarnych spojrzymy, to we wcześniejszych wynikach okaże się, że te kwarty trzecie na przykład też takie były po wyjściu z szatni.
Po wyjściu z szatni, tak, czyli jakby taka przerwa nam nie służy, to na pewno i jest taki moment dekoncentracji i to jest największy problem.
I teraz dlaczego tak się dzieje? Co wpływa na zespół? A może to nie jest zespół, że tak się dzieje, że pierwsza kwarta może nie wyjść, że trzecia kwarta może nie wyjść po wyjściu z szatni. Czy to są tylko takie powody czysto teoretyczne, sportowe, że a jeszcze nie są skoncentrowani, czy może ten zespół Tak pracuje ze sobą i to nie ma kwestii kwarty, tylko kwestia po prostu pracy zespołu, tak?
Myślę, że tam było wiele aspektów. Popracowaliśmy nad tym, żeby poprawić coś i zafunkcjonować jak drużyna. Zresztą wspominał o tym Mantas Sasnauskis na jednej z konferencji po wygranym meczu w Słupsku z Toruniem.
Toruniem.
No gdzie druga połowa, no właściwie czwarta kwarta to był mecz jednostronny i naprawdę zagraliśmy to, czego chcielibyśmy, to co chcielibyśmy oglądać, tak? Na własnej...
No to dwie ostatnie kwarty, bo z Treflem też tak w razie było.
Tak samo, tak? Więc coś tam się wydarzyło w zespole i coś się fajnie zaczęło w końcu dziać. Taki prawdziwy team spirit nastąpił i naprawdę i zaczęło coś funkcjonować, ale duże problemy, ponieważ Paweł Leończyk niefortunnie upada w Warszawie i jak wiemy, kończy się to złamaniem dosyć skomplikowanym gdzieś tutaj w kości nadgarstka. Jest po zabiegu, po operacji i czekamy na jego powrót. Jeszcze ze 3 tygodnie, może 4 nawet, tak? Powrót do treningów, do meczy. Zobaczymy, to jest wszystko proces. Oby jak najszybciej. No i teraz wygrywamy z Treflem Sopot, który jest bez wątpienia w tym sezonie faworytem ligi, jeden z faworytów ligi, który miał serię zwycięstw, zresztą naszpikowany, można powiedzieć, naszymi byłymi graczami. Kuba Musiał, Jakub Schenk czy Mikołaj Witliński.
Mikołaj Witliński.
I w Słupsku wygrywamy spektakularnie, można powiedzieć, czwartą kwartę. Udaje nam się zrobić coś, czego w tym sezonie jeszcze nie było, czyli wyjść naprawdę z dużej opresji, z minus 14, doprowadzić do remisu i wygrać ten mecz finalnie, no to jest coś, czego brakowało, tak? Czyli naprawdę jest walka. I nagle
Odchodzi.
odchodzi Michał Michalak, tak? I to jest dla nas no, olbrzymie zaskoczenie, bo z jednej strony oczywiście ja <clears throat> zakładałem, że takie coś może nastąpić, bo tak też mówił kontrakt i ciągle byliśmy z Michałem w kontakcie i sondowaliśmy i na czym to stoi, jakie są możliwości, kiedy coś może nastąpić i czy w ogóle, bo trochę się łudziłem, że może jednak zostanie, bo zaczęło się tu układać, ale oczywiście, tak jak Michał mi powiedział w rozmowie prywatnej na początku stycznia, prezesie, tu pieniądze są jakby sprawą drugorzędną, ale oczywiście one są bardzo ważne, natomiast on szukał sobie ligi w Europie. Twierdził, że potrzebuje jeszcze jest tyle ambicjonalny, jeszcze ma takie ambicje sportowe, że chciałby jeszcze gdzieś pograć na wysokim poziomie i drużyna, do której poszedł, może w chwili obecnej szóste miejsce w tabeli z bardzo podobnym bilansem jak Czarni, ale z dużymi aspiracjami, z dużym budżetem, drużyna z Champions League. No jest to jakiś tam zespół, który pewnie odpowiada jego aspiracjom, więc
No i teraz pytanie, czy Michalak, podpisując kontrakt z Czarnymi i rozmawiając pewnie z innymi klubami, to tylko Czarni zgodzili się na takie warunki. Bo jakby się inne kluby zgodziły, znaczy nie, inne kluby nie podjęły tego ryzyka, które podjęli Czarni.
tak. Zgadza się.
Żeby zwolnić zawodnika w trakcie sezonu, różnie układającego się sezonu, tak? I to jest chyba to ryzyko, które Czarni muszą podejmować, będąc drużyną niskobudżetową i stawiając przed sobą cele ambicjonalnie wysokie, jak chociażby awans do play-off, jeżeli to w wypadku Czarnych się przecież dzieje. I rzeczywiście nieraz trzeba ponieść ciężar tych decyzji, tak?
Absolutnie tak. I tak jak mówisz, no, trudno nam jest licytować się z innymi zespołami wysokimi kontraktami, natomiast no, Michał dostawał u nas pełną swobodę, pierwszoplanowy gracz, tak zwany go-to guy, wszystko, że tak powiem, w momentach kluczowych dla niego.
Jak ktoś spojrzy w statystyki, to zobaczy, że to jest zawodnik, który najdłużej przebywał na parkiecie, zdobywał najwięcej punktów. Więc już nawet przechodząc troszkę do porządku dziennego na tym, że odszedł, jakby nie tłumacząc tej decyzji, no bo Czarni nie mogą konkurować z innymi klubami, budżetami i prześcigać się w podpisywaniu coraz to lepiej płacąc coraz to lepiej zawodnikom, tylko muszą szukać sposobu, no i takim sposobem był chociażby Michalak, ryzykujący, że może odejść.
Tak jest.
Ale teraz bardziej zastanawia mnie, jak, no nie chcę powiedzieć, że zasypać tą dziurę, bo to nie o to chodzi, ale rzeczywiście po takim zawodniku tak wyróżniającym się na tle zespołu, chociażby w statystykach, to rzeczywiście jest ciężko. I tutaj bym szukał jakichś dróg. No wiadomo, najłatwiejsza jest taka, żeby dokupić kogoś w to miejsce, ale znowu wracamy do punktu wyjścia, czyli na pole startu, że budżet pozwala na to, na co pozwala, a dwa, że to jest jednak Polak, tak? I to są też różne uwarunkowania.
Tak, ale no, gdzieś tam już podjęliśmy rozmowy na kilku frontach i szukamy tego Polaka. To się na pewno wydarzy. Tak? Pytanie tylko kiedy i ile czasu nam to zajmie. Na pewno w meczu sobotnim zagramy bez jeszcze wzmocnienia. Rozmawiam dzisiaj, jest czwartek, więc tak jak mówię, raczej się nic tutaj nie wydarzy, nie zdążymy po prostu nic zrobić i gramy teraz mega wąską rotacją. Tak, no bo tak naprawdę mamy 7 zawodników w składzie, którzy do tej pory regularnie uczestniczyli w grze. No i mamy jeszcze Kloska i mamy naszych młodych reprezentantów z STK Czarni. Wiadomo, trudno powierzyć im minuty, ale kto wie, czy w tym meczu nadchodzącym nie będzie takiej konieczności i na przykład Janek Pluta nie będzie musiał faktycznie pierwszy raz zagrać coś więcej niż jakieś 30 sekund ostatnie w meczu, tylko na przykład jakieś 3 czy 5 minut na przykład w drugiej kwarcie, tak? Bo naprawdę jesteśmy do tego zmuszeni. No jest taki moment, a nie inny. I teraz przyjeżdża do nas zespół nieobliczalny po kompletnej przebudowie, po rewolucji bym powiedział, Po zmianach, których do końca chyba sami jeszcze nie ogarnęli, czyli Sokół Łańcut, który jest naprawdę, można powiedzieć, zespołem trudnym do rozszyfrowania, bo tam nikogo oczywiście, nikomu nic nie odejmując, troszeczkę ulicznej koszykówki widzimy i jest to naprawdę zespół, który jak odpukać w niemalowanym dla nas zapali, no jest ciężki do zatrzymania.
I teraz, no to powiedz, dokończ. No i teraz pytanie, właściwie dwa, bo ile Sokół Łańcut może być trudny do zatrzymania, to o tyle Czarni też są trudni do rozszyfrowania, bo trener Marek Łukomski też musi się zastanawiać, co zrobią Czarni, jak nie ma Michalaka. Który zawodnik dostanie więcej minut, który mniej, który dostanie inne zadania, więc to też może być trudne do zeskautowania Czarni w tym momencie.
Jak najbardziej, jak najbardziej. I drugi aspekt, ten co wspomniałeś, no odchodzi Michał, ciężko, że tak powiem, jeden do jednego zastąpić go kimkolwiek, bo jednak reprezentant kraju na bardzo wysokim poziomie, ale z drugiej strony no, tak to bywa w sporcie. Zawsze jak ktoś odejdzie, to ktoś inny może rozwinąć skrzydła i tutaj, tak, tutaj bardzo też liczymy na to, że troszeczkę to się pozmienia, bo jak spojrzymy, troszeczkę wrócimy sobie do meczy przedsezonowych, zanim Michał do nas dołączył, zespół inaczej funkcjonował i trochę, że tak powiem,
Otwiera się furtka. Później ta naturalność została zaburzona przyjściem Michała Michalaka.
tak jest, więc ja osobiście uważam, że zobaczymy dużo lepszego Maceo Teague'a, tak? I mam nadzieję, że w końcu Bartek Jankowski też nabierze pewności siebie, która pomalutku mu ostatnio wracała i zagrał fajne minuty z Treflem, bardzo ważne zbiórki, oddane rzuty w bardzo ważnych momentach. Też myślę, że Bartek w końcu zagra siebie.
Dobrze, że powiedziałeś o Tiku, bo z tego, co czytam, z tego, co widzę, cały czas wiele osób wypowiada się, jak to wspaniale Tik pokazuje się na treningach. Jak tam jest wyróżniającym się zawodnikiem, jak daje z siebie dużo i rzeczywiście jest szanowany przez kolegów. Tylko tak myślę sobie, że Czarnych nie stać na to, żeby płacić zawodnikowi, który doskonale prezentuje się na treningach. On musi przenieść to, co prezentuje się na treningach, na parkiet. Ja nie mówię, że nie przenosi, tylko wydaje mi się, że to jest akurat taki gracz, od którego cały czas oczekujemy więcej.
Tak?
Możliwe, że te minuty, które teraz dostanie w miejsce Michała Michalaka, mu pomogą. No i chciałbym, żeby tak wyglądało, tak? Bo miał już jakieś regularności, gdzie były mecze, gdzie zdobywał po 14, 18, 21 punktów z rzędu. Chciałbym, żeby do tego dołożył większą pewność i rzeczywiście chyba to, co od niego oczekujemy, może nie taką garetowatość, bo to nie tylko chodzi, ale żeby rzeczywiście był takim większym killerem.
I z pewnością on musi mieć taką cechę w sobie i mam nadzieję, że się otworzy, bo no bądź co bądź, jednak na boisku z Michałem Michalakiem każdy z zawodników czuł się troszeczkę W cieniu, bo mamy gwiazdę, mieliśmy gwiazdę wysokiego formatu europejskiego i naprawdę gdzieś tam w tyle głowy u każdego zawodnika siedzi, ok, nie mogę wziąć na siebie tego ciężkiego rzutu tej ostatniej akcji, no bo jest tutaj Michał, to jest jego rola.
Okej.
Zobaczymy teraz, tak? Ja jeszcze tylko nawiążę do atmosfery z czwartej kwarty ostatniego meczu, czyli to, co też Mantas wspomniał na konferencji prasowej, poczuł się tak, jak było kiedyś w Gryfii. Wszyscy na stojąco, olbrzymi doping i wiara kibica w to, że ten mecz można jednak wygrać. Zobaczyli walkę do upadłego, to ich podniosło i tego samego też potrzebujemy teraz.
I dobrze, że to powiedziałeś, bo tak, to jeszcze jeden aspekt będę miał matematyczny za chwilę. Chyba Gryfia reaguje, jak widzi charakter zespołu. Jak widzi twardość, nieustępliwość, mimo że jest na tablicy minus 20, to wtedy rzeczywiście reaguje, ale nie ma co ukrywać i trzeba się bić w piersi, że zdarzały się takie mecze w Gryfii także, gdzie tego charakteru to trzeba było szukać z lupą i jeszcze blisko patrzeć, blisko parkietu stać, a i tak się nie widziało. Więc chyba to jest taka symbioza, że jeżeli tylko rzeczywiście jest jakiś ruch wśród zawodników, jakiś hard ducha, to Gryfia zareaguje i to było widoczne z Treflem.
To na to liczymy, że w sobotę wszyscy na stojąco dopingują i pomagają nam, a w każdym momencie, a już w szczególności w tych kluczowych momentach, jeżeli tak się zdarzy, że mecz będzie na styku i będziemy potrzebowali naprawdę szóstego zawodnika, na to bardzo liczymy i o dopingu za chwilę porozmawiam sobie z moim następnym gościem, prezes klubu kibica ze Słupska.
W każdym momencie. To jeszcze ja tylko na samym końcu. Czarni po 20 kolejkach mają 10 zwycięstw, 10 porażek. Żeby awansować do play-off w zeszłym sezonie to trzeba było mieć 17 zwycięstw, czyli w 10 meczach, które zostały, 5 u siebie, 5 na wyjeździe, tych 7 zwycięstw trzeba poszukać. Każda przegrana tak naprawdę powoduje odsunięcie się, oddala mocno i to wtedy już zmniejsza też szanse w kolejnych spotkaniach.
Oddala nas.
Jeżeli liczymy, że 5 meczów u siebie Czarni wygrają, to jeszcze trzeba znaleźć gdzieś 2 na wyjeździe, w Dąbrowie Górniczej, we Wrocławiu, we Włocławku, w Lublinie, no i w Zielonej Górze. Każdym będzie ciężko, ale na przykład porażka z Sokołem Łańcut jeszcze bardziej oddala te szanse, więc 17, może przy tak wyrównanej lidze 16, ale 17 jest...
Tak. Zdecydowanie. Bardzo duży ścisk jest tam, wszystko się może wydarzyć. Zobaczymy.
Zobaczymy.
Ok, witam bardzo serdecznie mojego kolejnego gościa. Karolina, może przedstaw się, powiedz naszym widzom o sobie.
Jestem Karolina Niesiołowska, jestem obecnie prezesem Słupskiego Stowarzyszenia Piekła Północy.
Czyli mówiąc krótko, prezesem klubu kibica, tak?
Klubu Dokładnie.
To dzięki Wam, że tak powiem, na Gryfii i nie tylko, bo i na wyjazdach bardzo często możemy słyszeć bębny i przyśpiewki, które, no właśnie, które tak jak na ostatnim meczu chociażby z Treflem Sopot, podniosły trybuny, spowodowały to, że dodaliśmy jeszcze dodatkowej energii naszym zawodnikom i udało się tą czwartą kwartę przełamać i finalnie wygrać. I myślę, że to było naprawdę coś fantastycznego, bo Gryfia ożyła. Tak? Były z tym ostatnio problemy i jakby troszeczkę ja widziałem wasze zaangażowanie, ale widziałem, że jakby pozostała część hali była bardzo niemrawa. Tu się udało coś zrobić, udało się wreszcie ruszyć, że tak powiem, z kolan. To samo udało się zrobić również z drugą częścią VIP-owskich trybun, tak? Tutaj mam też swój jakiś udział, bo cały czas nawołuję do tego, żeby wstawali, kiedy jest na to wasze wezwanie. Więc fantastycznie, bardzo się cieszę, że jesteście i że wierzycie, bo sezon nie jest łatwy, on jest dla nas bardzo trudny. Borykamy się z problemami zdrowotnymi, sportowymi, ale wy jesteście i wierzycie.
No dokładnie. Ostatni mecz, no naprawdę mi się podobała ostatnia kwarta. Ciężko jest główną w tym sezonie podnieść. Staramy się jak możemy i do nich się zwracamy, ale mogę przyznać, że bardzo dużo na głównej pomaga nam tak zwana Stara Gwardia ze Starego Klubu. W zeszłych sezonach były troszeczkę zgrzyty, ale myślę, że w tym sezonie próbujemy się dogadać.
Czyli Rysiek i tak.
Tak, dokładnie. Próbujemy się razem dogadać. Ostatnio nawet troszeczkę wspólny wyjazd nam się udał. No, kiedyś były kłótnie, nie za moich czasów, jak to się mówi. Staram się, żebyśmy ze sobą współpracowali, no bo jednak kibicujemy jednemu klubowi, tak?
Absolutnie. Widziałem ostatnio na waszym profilu społecznościowym, organizowaliście zbiórkę, tak? Powiedz mi, co wy właściwie potrzebujecie, bo może zaapelujemy też do naszych fanów tutaj za pomocą naszego przekazu, co potrzeba najbardziej.
Znaczy ogólnie najwięcej pieniędzy idzie na oprawę. Taka jedna, na przykład na Anwil malowana sektorówka to była koszt około 3000.
Jeden mecz.
Tak, jeden mecz. Dodatkowo nasza oczywiście praca, tak, malowanie około 2 tygodni. Następnie organizujemy różne Mikołajki, nie Mikołajki, jakieś zajączki, tak, rozdajemy dzieciakom. Na to też dosyć dużo. Często też dokładamy ze swoich pieniędzy, dosłownie, no bo brakuje. Ze składek członkowskich, no to są groszowe sprawy, dlatego taka zbiórka jest organizowana. Dodatkowo na przykład wyprodukowaliśmy szaliki na 20-lecie, tak. W części było to sfinansowane no, z klubowych pieniędzy, tak.
Mhm.
Chcielibyśmy ogólnie w przyszłości wprowadzić takie pakiety dla Dla nowych członków, tak, że taki pakiet powitalny, ale na tą chwilę na przykład nas na to nie stać.
Członków. Ilu was w tej chwili jest zarejestrowanych członków w stowarzyszeniu?
Między 50 a 60 mniej więcej.
Okej. Czyli trybuna jeszcze by trochę zmieściła ludzi?
Zmieściłaby, owszem.
Myślę, tak? A jak się już nie zmieści, to zawsze możemy myśleć o tym, żeby zmienić sektor, prawda? Więc to chyba nie jest problemem. Tu się zawsze ten pułapie dogadamy. To, co mówisz, bardzo ważne, bo to ludzie sobie nie zdają sprawy. Wydaje się, że pokazanie kilkumetrowego płótna i tak dalej, to są jakieś tam banalne sprawy, ale tak jak mówisz, to są rzędy, to są wydatki rzędu 3 czy tam iluś tam tysięcy złotych. I tutaj bardzo gorąco apelujemy do naszych fanów. Umieścimy pod tym linkiem na mediach społecznościowych również jakiś link do waszej zrzutki. Mam nadzieję, że to pomoże wam zasilić, ale też ja jestem po rozmowach ze sponsorami, których mamy przy klubie kilkudziesięciu i też rodzi się taka idea, nie, na razie nie chcę mówić kogo z nich, ktoś chciałby was też wspomóc i wam pomóc i troszeczkę zająć się tym częścią taką wspierająco finansową, żeby wam było po prostu lżej i myślę, że to jest fajna inicjatywa i to pokazuje, że tu się wszystko zaczyna przenikać i to jest bardzo dobrze. Budujemy to 6 lat i tak jak mówię, łatwiej by było zawsze, gdyby atmosfera była zwycięska, tak?
No, wiadomo.
Natomiast no, trzeba umieć też otrząsnąć się po każdej porażce i dalej patrzeć w przyszłość pozytywnie, bo i wy, i my jako klub, i widzowie, myślę, nasi fani, no przynajmniej mogą cieszyć się koszykówką w Ekstraklasie i to jest, myślę, wartość najważniejsza, tak? Zwycięstwa są bardzo cenne i każdy by chciał wygrywać, ale no niestety taki jest sport, że nie zawsze jest to nam dane, tak? Pamiętamy sezon sprzed 2 lat, który był kosmiczny tak naprawdę i tak został określony nie tylko przez nas, ale finalnie czwarte miejsce w playoffach, jak się okazało, mimo tego, że byliśmy najlepszą drużyną sezonu zasadniczego, z najlepszym bilansem, to jednak na końcu coś tam nie zagrało i nie udało się, tak? Więc tym bardziej trzeba szanować każdy pojedynczy mecz i każde pojedyncze zwycięstwo. I teraz myślę, że to od Ciebie też powinno wyjść, bo ja już tu apelowałem, ale mamy teraz arcyważne spotkanie w sobotę z Sokołem Łańcut. Dlatego, że to jest zespół, z którym nie powinniśmy w ogóle przegrać. Potrzebujemy tych zwycięstw i oni obecnie zajmują ostatnie miejsce w tabeli, ale są nieprzewidywalni, są sportowo trudni do rozszyfrowania, mają dużo nowych zawodników i cały czas tam się wszystko dopiero jeszcze klaruje. A my mamy teraz sytuację Z kontuzjowanym Pawłem Leończykiem, odejście Michalaka. Nie zdążyliśmy jeszcze wzmocnić się, szukamy tych wzmocnień, o czym mówiłem przed chwilą w rozmowie z Rafałem, ale do tego meczu przystępujemy w okrojonym składzie. I kto nam ma tu pomóc w tym momencie? Kto?
No my.
No wy i kibice, tak? No tutaj myślę, że to jest najważniejsze, że wszyscy na czerwono,
Od samego początku będziemy apelować, żeby wszyscy na stojąco. Dokładnie.
wszyscy na stojąco. Myślę, że to byłoby coś pięknego. I wtedy wspólnie wygrywamy ten mecz, prawda?
Przypomniały się aż stare, dobre czasy.
No właśnie. Czyli patrzymy...
A wtedy drużyna tak, skrzydełek dostaje i to widać.
Tak, no tutaj bardzo ważna informacja też myślę, że mimo tego, że Michał odszedł z drużyny, nikt tutaj nie zwiesił głów. Jestem po rozmowie z nimi i tam jest bojowy nastrój. Nieważne. Oni są w tej chwili tak przygotowani mentalnie, że myślę, że zostałoby nas pięciu, to by poszli walczyć na całego z wiarą zwycięstwo. Więc trudne spotkanie przed nami, ale wszyscy wspólnie walczymy. Nie ma Michała z nami, ale jest z nami cała hala Gryfia.
Dokładnie. Będziemy robić wszystko.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, do zobaczenia.
Do zobaczenia.